Dzień dobry, dzień dobry kochane, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Przychodzę do Was tutaj z kolejną inspiracją w naszym temacie. Jestem widziana, ja zaraz tylko zobaczę, bo chciałabym zdjąć okulary, ale dzisiaj wyjątkowo mocno razi słońce, więc nie wiem, czy mi się tak uda bez... Zupełnie Wam powiem szczerze, kochane. <laughs> Nie wiem, czy mi się uda, bo naprawdę jest to dzisiaj wyjątkowo jakoś tak dokuczliwe, albo być może moja wrażliwość jest dzisiaj taka. Dajcie, kochane, znać, że wszystko dobrze widać, dobrze słychać, żebym miała tutaj odzew <laughs> od Was. Kochane, przychodzę z krótką inspiracją, krótką, ale konkretną w temacie Jestem Widziana. Dla tych, którzy są tu pierwszy raz, może powiem krótko, krótko o co chodzi. Wkrótce rozpocznie się warsztat dla kobiet pod tytułem właśnie Jestem Widziana 18 marca. No i do tego czasu gdzieś tam wpadam w wolnej chwili z krótkimi takimi, wiecie, filmikami, z krótkimi live'ami właśnie w temacie, żeby Was gdzieś tam zainspirować do tego tematu, a tym z Was, którzy z jakiegoś powodu nie mogą uczestniczyć w warsztacie, nie mogą być razem z nami, to żeby też coś się udało gdzieś tam skorzystać. Kochane, bo jeszcze nie widzę żadnego komentarza i nie wiem, czy to coś tutaj właśnie u mnie. O, teraz dopiero coś się zaczęło pojawiać. Cześć Kati, <laughs> dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, czyli mnie widzicie, czyli mnie widzicie, czyli mnie słyszycie. Kochane, o czym ja dzisiaj chciałam powiedzieć? No właśnie, zatytułowałam ten dzisiejszy filmik Jestem widziana, a otwartość na wsparcie, tak? Otwartość na przyjmowanie wsparcia, w ogóle otwartość na przyjmowanie. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że czasami mamy takie poczucie, no właśnie bycia ze wszystkim, jakby bycia ze wszystkim samą, tak? My realizujemy swoje cele, my spełniamy swoje marzenia, spełniamy swoje pragnienia, ale cały czas mamy takie poczucie, no właśnie, że to wszystko musimy dźwigać same, to wszystko musimy realizować same. Te przeszkody w cudzysłowie, które gdzieś tam się pojawiają na naszej drodze, tak, czy jakieś przeszkadzajki, coś, co nam utrudnia, że my się z tym też musimy mierzyć same. Często mamy właśnie takie poczucie trochę, wiecie, bycia pominiętą przez życie, bycia pominiętą przez życie, bycia pominiętą przez świat, bycia pominiętą jakby przez innych ludzi, tak? Czyli To wewnętrzne poczucie i ten wzorzec, który sprawia, że my jesteśmy niewidziane, nie wpływa na to, że my jakby nie jesteśmy w stanie realizować swoich celów, nie jesteśmy w stanie realizować swoich marzeń, tylko bardziej wpływa to na takie poczucie, że my jesteśmy z tym same. No i to jest tutaj właśnie bardzo ważny, bardzo ważny w tym momencie aspekt. Cześć Aniu, cześć Mariola. To jest w tym momencie, kochany, bardzo ważny aspekt, no bo jeżeli nas nie widać, świat nas nie widzi, życie nas nie widzi, ludzie nas za bardzo nie widzą, no to też od tej zewnętrznej przestrzeni zwyczajnie po prostu nie płynie wsparcie, tak? Bo nawet nie widać, nawet jakby nikt nas nie widzi, czyli jak nikt nas nie widzi, to nie ma z tego świata zewnętrznego, czy to od świata, czy to od ludzi, właśnie takiego ruchu w naszym kierunku, tak? Na zasadzie, że ja ci coś dam, ja ci w czymś pomogę, ja ci w jakiś sposób wesprę. Dajcie mi, kochane, właśnie, czy to w ogóle z wami rezonuje? To znaczy chodzi mi o to, czy być może macie takie poczucie, doświadczacie czegoś takiego, że jesteście właśnie trochę pomijane, czy właśnie niewidziane przez życie, przez świat i przez innych ludzi właśnie kiedy realizujecie swoje cele, czy być może odwrotnie, być może macie zupełnie inne doświadczenie i macie wtedy poczucie, że wystarczy, że o czymś pomyślicie i tak naprawdę, wiecie, pojawiają się różni ludzie, pojawiają się różne okoliczności ze świata, układają się te okoliczności w taki sposób właśnie, że czujecie się bardzo, bardzo mocno wspierane. I zazwyczaj, kochane, jest tak, że kiedy jest ten u nas wzorzec i on akurat w takiej formie się przejawia, czyli że my jesteśmy niewidziane i jakby nie otrzymujemy tego wsparcia od świata, od życia i od ludzi, to zaczynamy coraz więcej dawać, tak? I to nasze dawanie, to nasze właśnie jakby takie dawanie jest taką formą, na pewnym poziomie oczywiście, właśnie zwrócenia na siebie uwagi. To jest takie, wiecie, popatrz, ja tu jestem, tak? Ja tutaj jestem, popatrz, nie wiem, życie, popatrzcie ludzie, wszystko w zależności, gdzie ta forma tego dawania się gdzieś tam przejawia. Ja tutaj też jestem, tak? Zobaczcie mnie w tym wszystkim. Ja tutaj też jestem, ja tu chcę być widziana. No i oczywiście nie sprawdza się to, jak w taki sposób funkcjonujecie, to na pewno już macie takie doświadczenie, że to się po prostu nie sprawdza. A dlaczego? Dlatego, że to nie transformuje tego wzorca. To, że my zaczynamy, wiecie, coraz bardziej eksploatować siebie, na przykład w relacjach z innymi ludźmi i dawać siebie coraz więcej, nie rozwiązuje tego naszego głównego wzorca pod tytułem właśnie jestem niewidziana, I dlatego to też nie może przynieść efektów. No i oczywiście, kochane, jak nie przynosi, <laughs> Jolanta pisze, i tyjemy. <laughs> Tak może być, dokładnie. I oczywiście jak nie przynosi efektu, no to zostajemy z jakimś rozczarowaniem, zostajemy z frustracją, tak? Zostajemy z wkurzeniem. Coraz bardziej, coraz bardziej właśnie na świat, na życie, na innych ludzi, no bo my tyle z siebie dajemy, a nikt tego nie widzi, tak? I to nie przynosi takiego efektu. Jutro, jak będziemy mieli tutaj dobry internet, kochane, to no właśnie przyjdę z tym filmikiem w kontekście dawania, w kontekście dzielenia się właśnie w tym temacie Jestem Widziana, dlatego że no właśnie, tu jest kolejny myk. Już nie chcę o tym dzisiaj mówić, kochane, ale tu jest po prostu kolejny myk, bo jak ten wzorzec nadal funkcjonuje, to my ile byśmy nie dawali i co byśmy, wiecie, w tym dawaniu nie wymyślały, co byśmy nie robiły, to i tak nie jest, to nie może być przyjęte, bo w dużej mierze właśnie to nie jest widziane, w dużej mierze właśnie to nie jest widoczne. Ja tutaj się cofnę, kochane, bo chciałam przeczytać, jakaś duszyczka, widziałam, jakiś dłuższy komentarz dała. Mariola, nawet jak jestem widziana pewnie, to boję się spytać o pomoc, bo myślę, że i takiej nie dostanę. Tak może być. Tak, jak najbardziej, kochane, właśnie. Tak też może być, tak, że i tak się boimy. Ojej. Także ten temat właśnie bycia widzianą bardzo mocno, bardzo mocno żyje w tych dwóch przestrzeniach, czyli przyjmowanie i dzielenie się, czy przyjmowanie i dawanie, bo tak jak powiedziałam, nie ma możliwości, żebyśmy my swobodnie przyjmowały czy od życia, czy od świata, czy właśnie od innych ludzi, kiedy jesteśmy niewidziane, kiedy jesteśmy dla świata niewidoczne, kiedy jesteśmy niewidoczne dla innych ludzi. I wtedy faktycznie jesteśmy skazane przede wszystkim na własne działania i zazwyczaj w taki sposób my to odczuwamy, tak? Że owszem, ja zrealizuję swoje pragnienie, ja zrealizuję swoje marzenie, ja dam radę, no ale ja jestem z tym wszystkim tak naprawdę sama. Więc kochane, zostawiam Was dzisiaj właśnie z takim pytaniem wobec siebie, czy ja jestem widziana w kontekście właśnie wspierana przez innych, tak? Czy ja jestem widziana w kontekście właśnie tego przyjmowania, tak? Czy ludzie mnie widzą na tyle, że przychodzą do mnie i mnie obdarowywują różnymi jakościami, różnymi rzeczami, różnymi zasobami, Wtedy, kiedy ja znajduję się aktualnie w potrzebie, ale też wtedy, kiedy się nie znajduję w potrzebie, tak? Bo to też nie chodzi o to, kochane, żebyśmy my się, wiecie, na przykład doprowadzały do takiego, nie wiem, jakiegoś skrajnego, wiecie, przypadku, żeby nami się ktoś w cudzysłowie zajął, albo żeby w ogóle się nami ktoś zainteresował, tak jak to w dzieciństwie być może robiłyśmy, że byłyśmy niewidziane przez rodziców i dopiero na przykład, nie wiem, choroba, tak, powodowała to, że rodzice przekierowali na nas swoją uwagę, że rodzice się być może bardziej zajęli nami, bardziej zajęli tym, czego my potrzebujemy, tak. Iwonka już napisała, że nie jestem. No, dajcie znać, kochane, bo to jest naprawdę ważny temat i jestem ciekawa, jak to tutaj u Was właśnie wygląda, jak Wy to czujecie. No bo tak jak powiedziałam, jeżeli świat ma nas wspierać, jeżeli życie ma nas wspierać, jeśli inni ludzie mają nas wspierać, to najpierw musimy być widziane, ale widziane w taki zdrowy sposób. Nie w taki sposób, w jaki być może manipulowałyśmy, będąc dziećmi, czyli doprowadzać się, wiecie, do jakiegoś skrajnego cierpienia, żeby ktoś mnie do cholery jasnej w końcu zauważył, tak? Żeby ktoś się do cholery jasnej w końcu mną zainteresował i moimi potrzebami. No nie, w zdrowy sposób, tak? W zdrowy sposób, który uruchamia taki przepływ, że życie się chce jakby dzielić ze mną, że życie się chce, że świat chce mnie wspierać, tak? Że świat chce, żebym ja go też obdarowywała. Ania pisze, to może być, że się nie ufa ludziom. Tak, to jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej, Aniu, z tego aspektu również. No bo jeżeli nie mamy zaufania do ludzi, to już nas kieruje do tej przestrzeni, że mamy dużo negatywnego obrazu na temat świata i innych ludzi. A jeżeli mamy negatywny obraz, no to my siłą rzeczy tak jakby stawiamy różnego rodzaju mury, no bo nasza podświadomość się niczego dobrego nie spodziewa, tak? Niczego się dobrego nie spodziewa. My raczej funkcjonujemy wtedy w takim trybie walki na zasadzie i tak niczego dobrego się nie mogę spodziewać po innych ludziach, tak? I tak nic dobrego tak naprawdę nie dostanę. I tak z tamtej przestrzeni mnie nic dobrego nie spotka, ale to też już jest kolejny aspekt. Najpierw, to chyba już mówiłam wcześniej, kochane, jest to bezpieczeństwo w byciu widzianą wśród ludzi, tak? Jest to bezpieczeństwo właśnie w tym byciu widzianą wśród ludzi, bo kiedy ja się poczuję bezpiecznie z tym swoim wewnętrznym światłem i sama tak jakby ze wszystkim, jaka jestem, To już uruchomi pewien proces, że ja będę postrzegać świat dużo bardziej życzliwie, że ja będę postrzegać innych ludzi dużo bardziej życzliwie i że ja się zacznę spodziewać właśnie po innych ludziach czegoś w końcu dobrego. Także kochane, zostawiam Was z tym tematem, znaczy z tym pytaniem, tak, na ile ja się czuję widziana właśnie w tej przestrzeni przyjmowania od życia, od świata czy od ludzi, a być może się czuję pomijana. No i jak macie ochotę z nami, kochane, popracować, to znaczy ze mną i z dużą grupą innych kobiet, to bardzo Was serdecznie zapraszam na warsztaty, które rozpoczynają się już 8 marca. Jestem Widziana, a do jutra, czyli do Dnia Kobiet, możecie ten warsztat kupić jeszcze w promocyjnej cenie. Także serdecznie zapraszam i wszystkiego dobrego, kochane. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.